No siema. Wiecie, skąd mam te dwie skrzynki? Tego już raczej nie powiem, ale co w nich jest, co w nich wylosuję, to jest już najważniejsze. Więc jazda z temacikiem. Dubel. Och. Bez jaj. Wstyd przy widzach. Jest tylko jedno rozwiązanie z tej sytuacji. Musimy zrobić tylko jedno. Zaryzykować. Nie mam wystarczająco. A nie. Dobra, mam wystarczająco. Zobaczmy, co z tego wyniknie. To tyle, co masz mi do zaoferowania? Tylko sprzedają lazurowe glify. Już raz to miałem. Ja. Ale lame. Dać ten sam skin, który miałem? Jak teraz gówno mam z czego sprzedawać. Jeszcze potrzebuję 6. Ale mniejsza. Przynajmniej próbowałem. Próbowałem. I co? I gówno. Ale było warte poświęcenia. Więc trzymajcie się, do zobaczenia i narka. Elo.